jeden. Niebieska ściana i kanapa w żółtym kolorze w salonie w bloku. Niebieska ściana i kanapa w żółtym kolorze w salonie w bloku. Projekt wnętrza, pracownia Decoroom. Fotografia Marek Koptyński Archi. Foto. Stylizacja, Angelika Front. Atmosferycznie salon urządzony jest w stonowanej kolorystyce, inspirowanej okolicznym pejzażem. Jasny błękit przywodzi na myśl łagodny nurt płynącej niedaleko Odry, ale też nawiązuje do pogodnej barwy nieba. Sporą dawkę energii wnosi do wnętrza kanapa w żółtym, słonecznym kolorze, ustawiona naprzeciwko stylowej szafki R T V. Jej dekoracyjne fronty i lekka forma wnoszą nutę elegancji. Podobną rolę pełnią naturalne materiały, jasne drewno i marmur oraz przytulne tkaniny. W części salonowej zaplanowano również jadalnię, którą organizuje okrągły stół z czarnym, marmurowym blatem oraz tapicerowane krzesła. W tkaninie w naturalnym kolorze. Piękne pięćdziesięciometrowe mieszkanie. Kolor w salonie i w kuchni. Nowoczesne wnętrze. dwa. Drewniane listewki i granatowa sofa w salonie w bloku. Salon urządzony jest nowocześnie, ale przytulnie. Miejsce odpoczynku wyznacza tu granatowa sofa ustawiona naprzeciwko ściany, na której znajduje się telewizor. Ścianę z T V pięknie zdobią drewniane listewki połączone z bielą i podwieszaną szafką, także drewnianą. Tuż przy salonie zaplanowano przestrzeń na jadalnię z dekoracyjnym, wiszącym oświetleniem. Stół i krzesła są drewniane, więc idealnie wpisują się w aranżację strefy wypoczynkowej. Podobnie jak kolorystyka zaplanowana w kuchni. Tu rządzi biel, którą przełamuje wysoka zabudowa w kolorze granatowym. Piękne mieszkanie w Krakowie. Niebieska sofa, białe meble. trzy. Tapeta i fornir na ścianach w salonie w bloku. Tapeta i fornir na ścianach w salonie w bloku. Projekt wnętrza, Miskiewicz Design. Fotografia Łukasz Zandecki. Ścianę za wygodną, szarą kanapą w salonie zdobi ryflowana tapeta w odcieniach chłodnego beżu. W przestrzeń między nim udało się wkomponować podręczną półką na książki, na której zadomowił się sympatyczny jamnik. Ścianę naprzeciwko kanapy wykończono natomiast okładziną z forniru, nawiązującą odcieniem do górnych frontów kuchennej zabudowy. Salon od kuchni dyskretnie oddziela ażurowy regał z metalu. Piękne mieszkanie w Warszawie. Przytulne wnętrze dla rodziny. cztery. Piękna dekoracja okna w salonie w bloku. Piękna dekoracja okna w salonie w bloku. Projekt wnętrza, Magdalena Dioniziak-Sędzicka, pracownia Nasze Nowe. Fotografia Marta Bechling. Piąty poziom. Salon urządzony jest w stylu nowoczesnym, z inspiracjami vintage i Hamptons. Uwagę zwraca tu gra odcieniami pasteli. W rzeczywistości we wnętrzu wykorzystano tylko kilka kolorów, ale mają one zróżnicowaną intensywność, która ciekawie buduje przestrzeń. W salonie stanęła welurowa sofa narożna o zgaszonej kolorystyce, łączącej beż z bardzo jasnym pudrowym różem. Dobrano do niej okrągłe stoliki kawowe z białym blatem i metaliczną podstawą w kolorze mosiądzu. Całości dopełniają sute beżowe zasłony. Na ścianie za sofą sztukaterie podkreślają wysokość pomieszczenia. Przy oknie zaprojektowano wyraźnie wydzieloną strefę jadalni. Beżowy salon, kuchnia z pudrowym różem. Piękne mieszkanie w Warszawie. Super. pięć. Delikatna sztukateria i dębowy parkiet w salonie w bloku. Delikatna sztukateria i dębowy parkiet w salonie w bloku. Projekt wnętrza, Marta Dąbek, Pracownia Interio. Fotografia Łukasz Nowosadzki, Archilens. P L. Kanapa w jasnym kolorze, szaro-niebieski fotel i dodatki w różnych odcieniach niebieskiego dodają salonowi lekkości i rozjaśniają wnętrze. Barwy dodatków nawiązują do obrazu wiszącego nad sofą. Kaloryfer pod oknem został schowany za ażurowym panelem pod wydłużonym parapetem, czasem stanowiącym dodatkowe siedzisko. W salonie znajdują się także wąskie zabudowy meblowe z otwartymi półkami na książki. Zaryflowanymi panelami mamy miejsce do przechowywania. Elegancki charakter salonu podkreśla delikatna sztukateria na ścianie i gzymsy na suficie oraz dębowy parkiet ułożony w jodełkę.